Mieszkańcy Oławy przygotowują się na nadejście tej fali. Paweł Łukasik jest na miejscu. Pawle, jakiej wody, jak wysokiej wody się spodziewają i czy tam w mieście została ogłoszona ewakuacja mieszkańców?
Na razie jest przygotowanie, wszystko jest w gotowości. Półtora metra podniósł się poziom Odry przez minioną noc. Teraz już się nie podnosi, ale jeśli spojrzymy na to miejsce, no to jest bardzo, bardzo blisko i ten bardzo groźny strumień Odry w tej chwili rozlanej już i rozlewającej się szeroko w całym Międzywale właściwie już tutaj zagraża, no jednym słowem mówiąc, także osiedlu, które jest tutaj bardzo, bardzo blisko tego miejsca. Stąd między innymi akcje takie jak ta, czyli gromadzenie worków, czyli zbieranie wszystkich chętnych, którzy chcą pomóc, którzy mogą pomóc i pomagają właśnie koordynowani także przez władze miasta. Tomasz Frischmann, burmistrz Oławy także. Co się dzieje? Proszę opisać nam tę sytuację.
Dzień dobry. No jesteśmy na takim tradycyjnym oławskim punkcie, gdzie następuje e, zawsze akcja przeciwpowodziowa. Jest to punkt, w którym my ładujemy worki i przewozimy w miejsca zagrożone. E, tymi miejscami zagrożonymi w Oławie są niżej położone części osiedla Zwierzyniec Duży, ale też wzmacniamy wały u korony i z boku e, dla istniejących wałów, ponieważ czekamy na przyjście fali kulminacyjnej, która ma przyjść prawdopodobnie za osiemnaście godzin.
Czy macie konkretne prognozy dotyczące tego, jak wysoka będzie to fala, kiedy dokładnie przyjdzie, gdzie mogą nastąpić ewentualne, nie daj Boże, zalania?
Jeżeli chodzi o prognozy, nie mamy takich dokładnych prognoz. No niestety nie ma takich przewidywań. Szykujemy się na te prognozy bardzo pesymistyczne. Natomiast ostatnio zniwelowaliśmy cały teren, geodezyjnie odtworzyliśmy. Miejsca zagrożone już są, są zabezpieczone. Teraz chodzi o zabezpieczenie wałów, które się rozmiękają, które są po prostu miękkie, tak aby nie doszło do ich przecieku. Apel do mieszkańców, bardzo dziękuję po pierwsze mieszkańcom za pomoc, ale też apel, żeby nie chodzić po wałach. Te wały są patrolowane przez wojsko, policję, straż. Jak coś państwo zauważą, proszę dzwonić na Straż Miejską, każdy sygnał będziemy sprawdzać.
Czy ewentualna ewakuacja jest rozważana?
Ewakuacja już nastąpiła w Oławie dla, dla osiedla Zwierzyniec Duży niżej położonego. Część mieszkańców zdecydowała się na ewakuację, część została, część zdecydowała się na samą ewakuację. Ale to są te, te to jest Zwierzyniec Duży, to są te części, które, e, które często w Oławie ulegają podczas dużych powodzi zalaniu.
Jakie to są części? To są... Dziękuję bardzo. Tomasz, dzięki.
Dziękuję bardzo.
Frischmann, burmistrz Oławy właśnie, w której trwają przygotowania. Tak jak widzimy, to są mieszkańcy, tak, którzy po prostu skrzyknięci.
Tak. Tak, to są mieszkańcy, to jest wojsko, to jest Straż Miejska, to są służby miejskie, ale przede wszystkim mieszkańcy. Serdecznie dziękuję.
Dziękuję bardzo. Pan też przyszedł pomóc trochę.
Tak, przyszedłem pomóc, bo jestem mieszkańcem Oławy i chcę pomóc przeciw...
Pan gdzieś tutaj blisko mieszka w takim terenie, który jest wyżej.
Nie, ja mieszkam na schodkach na pierwszego maja, także i po prostu trzy lata już jestem, tutaj pomagam bez, bezzawodowo, także jestem mieszkańcem tutaj miasta i Oławy, także tutaj pracuję i chcę Pomóc, żeby Oława nie była zalana.
Dzięki bardzo i takich osób jest bardzo dużo. Panie też, dzień dobry, możemy trochę poprzeszkadzać w składaniu?
Możemy, dzień dobry.
Dzień dobry, co pani tutaj robi, szykując worki?
Witam. Rozkładam tak, rozkładam worki, szykuję chłopakom tutaj, bo y, bardzo dużo czasu tracą na to, żeby rozkładać te worki i dopiero ładować. Wprawdzie ładujący chociaż chwilę odpocznie sobie, no ale jednak szkoda czasu i po prostu wzięłyśmy tutaj z panią y, woreczki i rozkładamy, robimy takie fajne kubki i chłopcy sobie później zabiorą i będą korzystać już od razu z otwartych worków, bo to jednak zawsze trochę wygodniej jest.
Pani tak ma za sobą już właściwie tą wodę.
Tak, nie.
Podeszła tutaj, na co dzień jej tutaj nie ma.
Nie, absolutnie. Woda jest pięknie w korycie, yy, grzecznie sobie płynie, żadnych afer nie ma, dzięki. Natomiast no niestety teraz już jest yy, siedem trzynaście było rano, o ósmej. Yy, szczerze mówiąc nawet nie wiem, ile teraz jest, ponieważ yy, po prostu yy, nie, nie wpuszczają tam i nie można, nie można przejść. Także tylko polegam na tym, co przekazują media. No w tej chwili to mówię, o ósmej rano było siedem trzynaście. Zobaczymy, jak będzie dalej, bo maksymalna fala w dziewięćdziesiątym siódmym była siedem sześćdziesiąt sześć, więc no niby pół metra jeszcze mamy do przyjęcia, no ale mówią, że fala będzie dopiero dziś lub jutro, więc no trzeba być bardzo ostrożnym. Także jeszcze myślałam, żeby tutaj worki poukładali na y, murku, ale jak to będzie, co, co podejmie, jaką decyzję podejmie y, władza nasza, to zobaczymy. Musimy czekać cierpliwie na decyzję.
Dzięki bardzo.
Dziękuję pięknie.
To Oława przygotowująca się na falę powodziową, która tutaj ma nadejść za kilkanaście godzin.